Wielki Tydzień upływa pod znakiem przygotowań i oczekiwania do Wielkiej Niedzieli, bo przez Wielki uczestniczono w ciągu trzech dni w nabożeństwach upamiętniających wjazd Chrystusa do Jerozolimy, zapowiadający Jego śmierć i zmartwychwstanie. No i w tym czasie odwiedzano ubogich, chorych, którym udzielano wsparcia. Wiele też w ogóle ludowych wróżb związanych było z tym okresem. Dni wielkotygodniowe wróżyły pogodę na cały rok. Uważano, że jaka jest Wielka Środa, taka będzie wiosna, jaki Wielki Czwartek, takie lato, jaki Wielki Piątek, taka, taka będzie pogoda na żniwach i na wykopki. No a Wielka Sobota zapowiadała pogodę na całą zimę. Jeśli chodzi o w ogóle Wielką Środę, to w swoich zwyczajach z tego dnia ksiądz Jędrzej Kitowicz pisał coś takiego dawniej. Wielką Środę podprawionej jutrzni w kościele, która się nazywa Ciemną Jutrznią, dlatego iż za każdym psalmem odśpiewanym gaszą po jednej świecy, jest zwyczaj na znak tego zmiększania, które się stało w naturze przy męce Chrystusowej, że księża psałterzami i brewiarzami uderzają kilka razy o ławki, robiąc tym małym sposobem łoskot. Chłopcy swawolni, naśladując księży, pozbiegłszy się do kościoła z kijami, tłukli nimi o ławki z całej mocy, czyniąc grzmot po kościele jak największy. Ponieważ po ciemnej jutrzni aż do rezurekcji milkły kościelne dzwony, po wsiach chodzili chłopcy z kołatkami, bębnem lub tak zwanymi tarapatami i obchodząc codziennie wieś trzy razy, przypominali wszystkim, że obowiązuje post i według starych przepisów kościelnych, kto nie będzie pościł, temu kołatkami zęby wybiją. Wielka Środa była też dniem, w którym gospodarze wychodzili z poświęconą w ubiegłym roku wodą, święcili pola, aby dobrze rodziły, na znak tego, że Chrystus za grzechy nasze był od Judasza w ten czas zaprzedany. Polacy w ten dzień również nie jadali mięsa. Zygmunt Glogier tak w ogóle opisywał całą rozprawę z Judaszem w Wielką Środę. Gromada chłopców, zrobiwszy sobie Judasza ze słomy, przybranego w szaty czarne, podarte, trzymającego kaletę w ręku napełnioną szkłem tłuczonym dla brzęku, na pamiątkę oczywiście trzydziestu srebrników, na cmentarzu przed kościołem chłostała Judasza kijami, sieczonego go drewnianymi pałaszami wśród wrzawy i śmiechu zebranego ludu włóczono Judasza po ulicy, wkładano go na taczki, wieziono na plebanię, do gospody, a na koniec topiono lub palono.